I co, tu jest mentor. Inspiracja, wiesz co chodzi człowieku, dzieją się różne rzeczy.
Misio plusio.
I jeszcze chciałbym y, zrobić chwilę flexu. Złota płyta, człowieku, wiesz co chodzi. Złota płyta, wiesz co chodzi, nie? Legit czeka, zrobimy w następnym odcinku, nie?
Wiesz co chodzi. Dokładnie, nie? To nic nie spada.
No, także wiesz co chodzi, człowieku. Też chcę powiedzieć, że wszystko się zaczęło dzięki mojemu ojcu, bo też pchał tak jakby tą moją zabawkę, zawsze tam mnie pomagał. Myślę, że warto podkreślić, że to był ważny krok ogólnie w mojej muzie, jak się poznaliśmy z tym oto przyjacielem, kolegą Frankiem.
Dzięki. On trochę się tak zaczęło, że zaczęliśmy tą muzę kleić razem i jakby trochę wypowiem się za Bruno, ale kiedyś jakby zabrakło mu takiego zapalnika, żeby zacząć wydawać, żeby gdzieś pójść w tym, z tym wszystkim w świat.
No.
No i trochę, no, trzeba mi trochę podbić ego, ale no, poruszyłem to.
Hypehop, wybierz lepszego.